Przystępujemy do kolejnego punktu porządku obrad. Zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym Rada Gminy Raszyn do końca miesiąca lutego musi przygotować porządek, inaczej, zatwierdzić plan pracy Komisji Rewizyjnej. To też dzisiaj czynimy. Komisja Rewizyjna zajęła się oczywiście tematem. Proszę o zabranie głosu przewodniczącego Komisji Rewizyjnej.
Komisja Rewizyjna na posiedzeniu w dniu 15 stycznia 2015 roku przyjęła następujący plan pracy na rok 2015. Punkt pierwszy. Analiza i ocena sprawozdania z wykonania budżetu gminy za rok 2014 wraz ze sporządzeniem wniosku do Rady Gminy w sprawie absolutorium dla wójta gminy. Drugie. Prowadzenie postępowań wyjaśniających dotyczących rozpatrywania skarg wpływających do Rady Gminy. Punkt trzeci. Kontrola zrealizowanych inwestycji gminnych i punkt czwarty. Analiza sprawozdania finansowego wybranych jednostek organizacyjnych gminy Raszyn. Plan pracy komisja przyjęła jednogłośnie, 5 głosów za. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, otwieram dyskusję. Czy są pytania do przewodniczącego komisji w zakresie projektu uchwały? Jak wiemy, w poprzedniej kadencji to był radny to wiem, że jednak były dosyć płonne dyskusje na temat sposobu, jak komisja ma pracować, jakimi punktami i tematami się zajmować. Sądzę, że to pan przewodniczący przedstawi konkretne zamysły Komisji Rewizyjnej, która jest najważniejszą jakby tutaj władzą kontrolną w Radzie Gminy. Czy taką ma rolę? Proszę, pan radny Czyżek.
Znaczy mam wątpliwości co do tego sformułowania analiza sprawozdania finansowego wybranych jednostek organizacyjnych gminy Raszyn. Czy nie powinniśmy określić, których tych jednostek?
Oczywiście można wskazać punktowo, którą jednostkę chcemy kontrolować, ale to jakby stwarza możliwości komisji, tak zwany jest ten program elastyczny, tak zwany to nazwał.
Też no, ta elastyczność nie do końca, no, powinni te jednostki może wiedzieć, tak, że będziemy się nimi w tym roku interesować.
Nie, nie, no panie.
Ja bym proponował zostawić tak, jak jest, bo wtedy wnioski, które będą wpływały, to będą rozpatrywane.
Chyba tak, chyba jednak tak. To nie jest.
No. A jak określimy konkretnie, no to wtedy już nie możemy dalej.
Mam jeszcze wątpliwość, znaczy nie wątpliwość, tylko niejasność, tak?
Innych nawet.
Analiza sprawozdania finansowego za który rok? Którego sprawozdania? Z tego roku, z tamtego roku, czy na przyszły rok?
2014 jest.
Nie, nie mam takiego tutaj. Analiza sprawozdania finansowego wybranych jednostek organizacyjnych gminy Raszyn. Za który rok?
Ale plan pracy jest za 2015.
Ale sprawozdanie za który rok ma być?
No, przepraszam, pani radna tak wie, ja nie do końca, bo może chcę to sprawdzić z 2013, tak?
Nie musi być. Może być 13, 12.
A może z tego, nie wiem.
Ale jeśli można, Panie Sławku, zapis, jak ja nazwałem to zapisem elastycznym, stwarza możliwości tak, tego typu, że można spokojnie kontrolować, powiedzmy sobie, 5 lat wstecz, tak?
Musi być określone. Nie, musimy trochę doprecyzować.
A jeżeli zaistnieje sytuacja, że komisja rewizyjna, rozpatrując jakąś sprawę, będzie miała do czynienia z rokiem 2015, a jednak sprawa będzie dotyczyła lat wcześniejszych, to znaczy ma ograniczyć jakby pracę? No nie za bardzo, także to jest dosyć naprawdę elastyczny sposób działania komisji. Można oczywiście określić ramy, tak? Powiedzmy sobie, że tak, że komisja kontroluje Gminny Ośrodek Kultury za rok 2014. Zamykamy jeden punkt, jeden temat. Może kontrolować wykonanie inwestycji w postaci wykonanej drogi.
Dokładnie.
Czyli zamykamy jakby, że ona robi to. Oczywiście komisja rewizyjna ma w każdym momencie prawo kontrolować każdą jakby sytuację, która zaistnieje na terenie gminy Raszyn. Pani mecenas, proszę bardzo.
No ja nie do końca zgadzam się z panem przewodniczącym, bo plan pracy to jest plan pracy i powinien określać, być bardziej precyzyjny. Tym bardziej, że zgodnie ze statutem Rada Gminy ma prawo zlecić Komisji Rewizyjnej dodatkową kontrolę, tak, stosowną uchwałą.
Stosowną uchwałą.
Proszę Państwa, ten plan pracy mówi, że komisja może robić co chce, tak? A przecież to Rada ma określić, co ona ma robić.
Tak.
Nie, to tak naprawdę, to nie o to chodzi, że ja akurat kwestionuję, no bo co z tego planu wynika? Że komisja ma się zająć tym, czym zechce, tak?
To panie Sławku, poproszę o propozycję.
Nie, ja nie mówię, że akurat w tej chwili ja mam, tylko może się komisja zastanowi, tak? Czy zaproponuje. A ja nie chcę narzucać.
Pani radna Nowak, proszę bardzo.
Ale mówię, z tych zapisów wynika jedno, to co pani mecenas powiedziała, no.
Ja chciałabym się odnieść do tego punktu czwartego, bo pan tu kwestionuje w jakiś tam sposób, no i oczywiście ma pan do tego, panie radny, prawo, z tym, że taki wniosek może wpłynąć w trakcie roku ze strony konkretnej komisji, tak? Także tu nie powinniśmy, moim zdaniem, ale tak, ale ze strony
Nie komisji Rada określa.
Rada w drodze uchwały podejmuje stosowną kontrolę.
komisji, że komisja może wnioskować do rady, tak? A no a dlaczego nie? I mnie się wydaje, że nie powinniśmy wskazywać, tak? Bo w ciągu roku mogą zaistnieć różne sytuacje. I nie powinniśmy wskazywać konkretnie, jaka jednostka organizacyjna powinna być kontrolowana w ciągu roku.
Proszę pan przewodniczący, pani mecenas jeszcze, tak? Proszę bardzo.
Zgodnie z ogólnymi przepisami ustawy o samorządzie terytorialnym Komisja Rewizyjna jest komisją kontrolną. Kontroluje wójta i jednostki organizacyjne.
Ale nie sama, tylko Rada ma określić, co robi.
Ale nie sama, tylko z inicjatywy Rady. I ten plan pracy jest zbyt ogólny w mojej ocenie.
To proszę radnych w związku z tym, jak powiedziałem, zgłaszać wnioski, co w danym roku ma komisja rewizyjna kontrolować.
Ja jeszcze chciałem powiedzieć, że jeżeli ograniczymy, czy narzucimy jakieś ograniczenia, no i wpłynie wniosek na przykład z innego roku czy coś, to jest też niedobrze.
Wtedy, tak? Nie, też nie ma problemu. Wtedy Rada Gminy stosowną uchwałę podejmuje, że Komisja Rewizyjna takim tematem ma się zająć. Nie ma problemu. To w tym przypadku. Jeżeli pan
Proszę Państwa, zapis kontrola inwestycji zrealizowanych przez gminę to jest zapis, który nakazuje wam skontrolować wszystkie inwestycje. Zrobicie to? Bo tak ja bym to odebrał.
nie zrobi.
Nie ma słowa nawet wybranych, prawda? Poza tym, kto ma to wybrać? Nie komisja ma wybrać, tylko rada ma wybrać. Jeżeli już ma do tego określić.
Dobrze, mamy uwagi do planu pracy Komisji Rewizyjnej, tak tu słyszymy. Proszę o propozycję, co Komisja Rewizyjna ma kontrolować w roku 2015. Windę. Ale panie Januszu, ja wiem, że to była ważna sprawa w tamtej kadencji.
Panie Przewodniczący, ja byłem w komisji rewizyjnej w tamtej kadencji, jestem teraz i przez 3 lata kontrolowaliśmy windę. No to.
Czyli ja rozumiem, panie Januszu, że temat jest nierozwiązany.
Przepraszam, bo ja akurat to poruszyłem, ale słuchajcie, no pierwszy punkt jest ok, drugi również tak, bo to konkretna sprawa. Nie można mówić, że, bo tu jest prowadzenie postępowań wyjaśniających dotyczących rozpatrywania skarg wpływających do Rady Gminy. Jasne, tak trzeba to zapisać, bo tego inaczej nie można.
Zawsze tak jest.
Nie wiadomo, co wpłynie, czy w ogóle wpłynie i tak dalej. Ale przy tych następnych dwóch punktach już, jeżeli inwestycje gminy, wybierzmy dwie czy trzy, no nie wiem, które jak uważamy. Jeżeli chodzi o sprawozdanie, też wybierzmy dwie jednostki i dopiszmy do tego do sprawozdania za 2014 rok i to wszystko.
Panie Przewodniczący, jakbyśmy wpisali kontrola Centrum Kultury Raszyn, tak?
Ale to my mamy określić, a nie...
Życzę powodzenia Komisji Rewizyjnej. Rok z głowy i zabraknie czasu, żeby wszystko skontrolować. Ilość dokumentów, które u pana wójta, czy tam powiedzmy gdzieś w archiwum jest, to są tony dokumentów. To po prostu to jest nierealne, żeby kontrolować w ciągu jednego roku. No, panie Tadeuszu, pan jest członkiem Komisji Rewizyjnej. Ma pan jakieś propozycje? Proszę bardzo.
Wskazanych przez Radę.
No ale to jakby stwarzamy znowu możliwość kontrolowania czegoś w czasie roku, że Rada jeszcze raz musi podjąć uchwałę. No to jakby ustalamy ten problem, no.
No, ale
Czemu w trakcie? No można teraz dwa chodniki.
Teraz. Proszę o ciszę. Przypomnijmy sobie, jakie były inwestycje w zeszłym roku. Zgłośmy te dwie i będzie ok.
Pan Tadeusz, radny Pawlikowski, proszę o ciszę.
Proszę Państwa, składam wniosek o kontrolę Gminnego Ośrodka Kultury za 2014 rok.
Gminnego Ośrodka Kultury. Do tego możemy kontrolować. Proszę o ciszę, bo naprawdę rozmawiamy o ważnym temacie, jakaś taki luzik się zrobił od razu. Proszę, pan radny Pawlikowski składa wniosek do Komisji Rewizyjnej do
Zgłaszam o wykorzystanie dotacji dla Gminnego Ośrodka Sportu. Kultury, Gminnego Ośrodka Kultury.
Kontrola przekazanej dotacji dla Gminnego Ośrodka Kultury za rok 2014.
Kontrola. 14.
Dobrze. Czyli tak, z tego jak tu wnioskuję, propozycja jest wykreślenia tytułu punktu trzeciego i wpisanie kontroli Gminnego Ośrodka Kultury w ramach przydzielonej dotacji. Tak?
Do wykorzystania dotacji przez gminny ośrodek.
No dokładnie tak. Czyli wykreślamy to. To jest propozycja pierwsza pana radnego Pawlikowskiego. W ramach udzielonej dotacji. Dobrze. Mamy pierwszą propozycję. Inwestycje kontrolujemy. Propozycja. Jakąś mniejszą inwestycję może, co? Co my tam robiliśmy w tej kadencji? Nie pamiętam. W 14. Co robiliśmy w 14 roku? Panie wójcie, może pan nam odświeżyć pamięć? Inwestycje z roku 2014. 14. Tak. Na przykład.
Proszę Państwa, przechodzące czy takie, które zamykały się?
Zamykały się, żeby skontrolować.
Ulica Spółdzielcza, ulica Nauczycielska, to są takie, które jeśli chodzi o które zamykały się jednym rokiem.
W 14 roku wykonane zostały, tak. I zamknięte.
Oczywiście, no, jeśli chodzi o sprawy związane znów z obiektami gabarytowymi, to one były przechodzące, zarówno Centrum Kultury Raszyn, jak Szkoła Podstawowa w Sękocinie.
W Sękocinie.
Tak? Ale oczywiście mogą również być, że tak powiem, podlegać tutaj kontroli, to nie ma znaczenia, aczkolwiek no, są to inwestycje przechodzące, które są rozliczane na 2 lata. Kolejne inwestycje, które Centrum medyczne było również kończone w ubiegłym roku, też ale była to inwestycja, która praktycznie była przez całe 4 lata robiona, bo to były 3 etapy i łącznie w systemie projektu i buduj, w związku z tym dość długotrwała inwestycja, aczkolwiek i dość złożona, bo poza elementami budowlanymi, robót budowlanych były również duży zakres wyposażenia, czyli zakupu środków trwałych.
Nie przesadzajmy, kolega. Czyli w punkcie czwartym propozycja jest kontrola wykonania inwestycji przebudowy ulicy Spółdzielczej i ulicy Nauczycielskiej. Tak może być? Tak to zabrzmiało, tak. To jest moja propozycja.
Pierwszy wpisać, a resztę
Już, a już jest.
Nie wystarczy dwie.
Dwie.
Słuchajcie, to nie chodzi o to, żeby było dużo.
Ale pani mecenas, czy są wnioski Rady jeszcze o inne kontrole? Nie, ja go wykreśliłem, ja dodałem jakby ten punkt inwestycji, kontroli inwestycji. Jeżeli wyniknie to z roku 2015, że jest taka potrzeba kontrolowa jednostek, to nie będzie problemu, podejmiemy takową uchwałę. Czyli tak, w punkcie czwartym będzie zapisane kontrola inwestycji w postaci wykonania przebudowy ulicy Spółdzielczej i ulicy Nauczycielskiej. Tak to będzie brzmiało. Wystarczy. Wystarczy. Czyli teraz tak, poddamy pod głosowanie wniosek pana radnego Pawlikowskiego. Ja sobie zapisałem obecnie. Panie Tadeuszu, proszę o głos.
Ja mam pytanie, bo w tamtym wypadku myśmy już to w tamtym roku komisja miała to robić, jeszcze robiła.
Robiliśmy, rozmawiamy o tym, ale nie.
Ale
Rozmawialiśmy o tym, ale takiego wniosku nie było. To była do planu miało być włożone na rok 2015. A żeśmy
Była dyskusja, ale nie było...
Jaki był w tamtym roku, jaki był robiony w tamtym roku?
Gminny Ośrodek Sportu.
A, sportu było, to tak.
Dobrze, panie Tadeuszu.
Mówię, żeby nie powtarzało się, no bo to często, tak.
Nie, nie, to nie jest... Tu jest GOK, tam był GOS.
Tak.
Proszę panie Tadeuszu o wniosek, który pan zaproponuje, podając go pod głosowanie.
Kontrola wykorzystanych dotacji dla Gminnego Ośrodka Kultury
Za rok 2014.
za rok 2014.
Forma prawna, pani mecenas, wystarczy? Wystarczy. Dobrze. Kto jest za propozycją pana radnego, proszę o podniesienie ręki. Musimy liczyć dokładnie głos.
13. Jeszcze raz. 17 za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Raz, dwa, trzy głosy wstrzymujące. Kto nie brał udziału w głosowaniu? Jedna osoba. Dziękuję bardzo. Dodało się, wyszło. Suma jest zgodna. I wniosek ten jest. Składam wniosek o wprowadzenie do planowanego projektu prac Komisji Rewizyjnej punktu kontrola inwestycji przebudowy ulicy Spółdzielczej i ulicy Nauczycielskiej. Kto jest za wnioskiem, proszę o podniesienie ręki. Jeszcze chwileczkę. 19 za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwie osoby się wstrzymały. 21. Dziękuję bardzo. W związku z tym, że ustaliliśmy porządek pracy, znaczy plan pracy Komisji Rewizyjnej. Czy jeszcze są jakieś pytania do pana przewodniczącego w temacie pracy Komisji Rewizyjnej? Nie widzę, nie ma. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Uchwała w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Raszyn na 2015 rok. Na podstawie artykułu 21 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zatwierdza się plan Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Raszyn na 2015 rok w brzmieniu zgodnym z załącznikiem do niniejszej uchwały. Załącznik, dobrze. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Raszyn. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za wnioskiem, proszę o podniesienie ręki. 19, 20 za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymała. Dziękuję bardzo. Pani mecenas, zabierze Pani głos. Chce teraz słucha.
Ja tak obserwuję te głosowania dzisiejsze i z poprzednich sesji i nie rozumiem osób, które nie biorą udziału w głosowaniu. Osoby, które nie biorą udziału w głosowaniu, tych głosów się do niczego nie dolicza. Aktywny radny to albo głosuje za, albo przeciw, albo się wstrzymuje. Taka moja uwaga.
Dziękuję Pani mecenas za cenną Pan Jarosław ostrzyżek, chyba w tym samym temacie.
Prawda. Jestem za.
Proszę bardzo.
Ja przez sekundeczkę myślałem, chciałem zapytać panią, jakie jest uzasadnienie.
Czyli ta osoba jest niepotrzebna. Pani doktor do ośrodka niech idzie, się skończyło.
Proszę Państwa, niebranie udziału w głosowaniu jest wtedy, jeżeli ktoś się nie zgadza, na przykład w ogóle, nie wiem, że Rada nie ma prawa tego głosować, prawda, albo od razu już wie, że ona nie czyni to niezgodnie z prawem i narusza jakieś prawo, to wtedy tak.
Recepty wypisywać.
Ale takie branie, nie branie, to nie, bo nie, to jest nie żadne tłumaczenie. Oczywiście ma każdy prawo się sprzeciwić, tak? Jeżeli ktoś uważa, że ta uchwała jest niezgodna z prawem i może, mówię, wtedy należy po prostu podnieść rękę i powiedzieć, słuchajcie, ja uważam, że my tu łamiemy prawo albo coś takiego. I wtedy, bo może nie zwracamy na to uwagę, ale bo niebranie udziału w głosowaniu, tak jak pani powiedziała, no nie wiadomo właściwie o czym świadczy.
Noż, to się panie Czesławie, to nie wiec. Dobrze, koniec żartów. Ćwiczenia rozumiem. Dobrze.